Ja nie wiem, co mam powiedzieć. Ja uwielbiam takie koszule, które są takie ogromne, lekkie, batystowe, bo to jest bawełna bardzo wysokiej jakości. Dziewczyny, wymiary to jest tak, z przodu, oś, y, z przodu dziewczyny macie sto sześćdziesiąt. Przepraszam, z przodu długość osiemdziesiąt dwa, z tyłu sto. W biuście dwieście trzydzieści, w biodrach dwieście czterdzieści. Batman Forever. Po prostu taka duża, ogromna koszula. No teraz to jest krzyk mody, bo to super wygląda z paskami, bez pasków, z kwiatami. Jak kochacie dziewczyny nosić. Więc to jest bardzo duży model z ogromnymi takimi wielgaśnymi rękawami, ale to jest zawsze szał u mnie. I teraz, moje drogie myszki, cena jest absolutna podłoga, sto dziewiętnaście złotych. Ja mam na sobie kolor beż X trzydzieści trzy zero dwa beż. X trzydzieści trzy zero dwa, dziewczyny, piękny granat. Jeszcze tylko nadmienię, że posiadamy również różyczkę w granacie, więc warto sobie skompletować. Przepiękne bordo. Piękne bordo, zapraszam. Oczywiście nie może zabraknąć hitu sezonu, czyli kawa, a kawa w kropce to dopiero zaczynamy sezon na to, dziewczyny. I oczywiście czarna. Kto pierwszy, ten ma. To jest piękny model, słuchajcie, zobaczcie, i możemy nosić sobie tak na luzaku. Pani, które macie więcej rozmiaru, luz, bluz, po prostu niesamowity. Jak lubicie tak troszkę sobie za spodnie dać, bardzo proszę. I już macie kobitki luz, luzacko to zawinięte. Te rękawy są obłędne po prostu. Tu macie głęboko podwójne, fajne takie troki. Uwielbiam te, te troki tutaj przy dekolcie. I moje myszki kochane, <clears throat> zaraz Wam pokażę, jak one super wyglądają z paskiem, patrzcie. Zwykły pasek. Oczywiście ja mam na sobie beż X trzydzieści trzy zero dwa beż. No piękność. Co mam Wam, dziewczyny, powiedzieć? Już Wam pokazuję. Jakikolwiek pasek, bo tu możecie bardzo zbluzować, tak? Także bawimy się taką formą super luźną. Mocno sobie tu obluzujemy to. Puścimy te troki, to jest tak ładne. I zobacz te rękawy. Po prostu piękne to jest. Dziewczyny, zapraszam Was kolor beż. Mamy granat, bordo, czarna oraz kawa. Piękne kolory. Oglądajcie dalej, bo zaraz Wam pokażę resztę kolorków.